Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Marian Kraśner, Corteva AgriScience. Przyszedł dzień, w którym po około trzech tygodniach wróciliśmy na plantację pszenicy ozimej w miejscowości Więckowice, na której został zaaplikowany nasz wiosenny herbicyd Rexade Pack. Jest to dzień, w którym chciałbym powiedzieć sprawdzam. Zapraszam. Na polu, na którym się znajdujemy, bardzo duży problem jest z takimi chwastami jak przede wszystkim miotła zbożowa, chaber bławatek, przytulia czepna, chwasty rumianowate, fiołki, dymnica, czy też wszędobylski bodziszek, który nie tylko na tym polu, ale i na wielu, wielu innych polach w naszym kraju staje się coraz większym problemem. Tegoroczna wiosna nie jest łatwa. Mieliśmy do czynienia w ciągu trzech ostatnich tygodni zarówno z zimą, bo wystąpiły silne opady śniegu, jak i spadki temperatury poniżej zera, ale i też bardzo wysokie temperatury, jeśli idzie o okres kwietniowy, bo w zasadzie piętnaście, a nawet i dwadzieścia stopni. Także przebieg pogody był szalony dla wykonania zabiegów herbicydowych, ale nam udało się idealnie strzelić z naszym rozwiązaniem herbicydowym Rexade Pack. Rexade Pack to dwa herbicydy. Rexade, które w swoim składzie zawiera innowacyjny Arylex Active, dobrze Państwu znany Florasulam oraz Pyroxysulam. Natomiast Esteron to nic innego jak dwa cztery D z wbudowanym olejem, który pełni funkcję adiuwanta. Na plantacji pszenicy ozimej, na której jesteśmy, nasz Rexade Pack został zastosowany zgodnie z naszymi zaleceniami. To jest Rexade w ilości pięćdziesiąt gram razem z Esteronem w ilości pół litra. Takie połączenie pozwala na zwalczenie tak trudnych chwastów jak miotła zbożowa, chaber bławatek, mak polny, chwasty rumianowate, fiołek polny, gwiazdnica pospolita, czy też trudnego chwastu, jakim jest bodziszek drobny, a staje się coraz bardziej wszędobylski na naszych polach. Po trzech tygodniach od wykonania zabiegu herbicydowego, który, podkreślam, był wykonany w niełatwym pogodowo czasie, widzimy wyraźne zahamowanie wzrostu miotły zbożowej, jak i chwastów dwuliściennych, także efekt odchwaszczania jest bardzo dobry. Coraz częściej mówi się o występowaniu form odpornych chwastów na substancje czynne herbicydów na, na naszych polach. Ważnym elementem strategii antyodpornościowej jest właśnie nasz pakiet handlowy Rexade Pack, który daje nam możliwość zwalczenia chabra odpornego na tribenuron metylu, coraz częściej występującego w naszym kraju.
Dla nas rolników bardzo ważne, oprócz oczywiście działania na chwasty herbicydu, jest możliwość swobodnego doboru roślin następczych. Rexade Pack daje nam taką możliwość, ponieważ po aplikacji Rexade i zasiewach roślin następczych w normalnych terminach agrotechnicznych spokojnie rośliną następczą mogą być zboża, rzepaki, rośliny strączkowe, ziemniaki czy też buraki cukrowe. Także jest to produkt bezpieczny dla upraw następczych. Rexade Pack zdał na tym polu pszenicy ozimej egzamin celująco. Pole jest czyste i wolne od chwastów. Zachęcam do aplikacji i życzę dobrego sezonu. Do zobaczenia.